Now get the guns, the drugs from my generation. I'll take the fall, the saints, and the cross and
Ja jestem Rseba P L, a to jest już kolejny odcinek gry Shank dwa. Dun, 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 through the fire. Weźmiemy sobie meczety, bo jednak meczetami szybciej się atakuje, no i nie zużywamy tyle czasu. E, myślę, że pistolety nie będą aż takie super, więc weźmiemy Throw Knives. I, dopiero, i pistolety dopiero odblokujemy dzisiaj i weźmiemy granaty, no. I nie mamy żadnej odblokowanej postaci, czy tam jakiejś skórki, jak to każdy mówi. Nie, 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 no. No. Patrzyłem, czy nagrywanie się nagrywa, a? No dobra, już się zamykam.
So, you finally come home. We got worried when you just disappeared.
Ulala.
Karina.
Shank, we need your help. Join the resistance.
You're in the Resistance?
At least I'm doing something.
I don't do causes. I'm only here to see Elena.
Since when did you care?
Since now.
So which one of you cockroaches killed Razor and torched our camp? Okay, then. I'll just return the favor.
Czekajcie, trochę przyciszę. Dum, dum, dum. Kurde, jeszcze trochę za głośno. Dobra, już jest dobrze. I lecimy dalej, może wy tego nie słyszycie, co nie? Kurde no. No. Tak, gincie! Gincie, gincie! Ale strasznie szybko ich rozwaliłem. No ten poziom jest za łatwy, albo po prostu mi dobrze idzie. Uwaga, i kontra! Wow! <laughs> No! Kurna no. I, i na skoki! Piękny kill. Uj, kolejny kill. No no. Ojej, no da, straszne.
How come you get all that?
I teraz trzeba uważać, bo chyba tutaj kolejny będzie, tak? No chodźcie tutaj, no. Załatwię was moimi nie, nożykami. Tak jest łatwiej po prostu. Oh my god.
Fuck. Wow, przeżył to. Tak, o, o, ogólnie dzisiaj mi się bardzo fajnie gra, tylko sorki, że będzie to trochę później. Dzisiaj ten odcinek około, nie wiem, dwudziesta druga, dwudziesta trzecia, bo nagrywam tych teraz dziewiąta trzydzieści. Fuck. Już tutaj e, wiem, że tutaj chyba coś będzie, czekajcie. Tutaj, aha, chyba jakaś znajdźka będzie, ale ja ich nie kolekcjonuję, więc po prostu nie lubię ich kolekcjonować. Ja może w grach sportowych, to już co innego. Źle skoczyłem, ale to też może. Wow! Dobry! Jest najlepszy kill! Normalnie, jungle, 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 jungle. Oh, what the fuck? Dobra, i tego bierze. No. O! Kurna, wydaje mi się, że zginę, ale może nie. Dobrze. No nie, no chciałem na tego ninja naskoczyć, on będzie teraz walczył pistoletem. On będzie uciekał. No nie, no nie to, tak, to bigo, bigo. Nasze poinciki, nasze extra pointy. I lecimy dalej. <coughs> Ojeny, sorki. No niestety, idziemy dalej, woohoo. I cholera, a. No nie, no moje obsługiwanie padem jest najlepsze. No a. A, no i zaraz będziemy, o what the hell.
Gather them up! I guess the boss wants them alive.
Czy mi się wydaje, czy on jechał na, ste, na sterydach? Bo tak normalny człowiek nie wygląda. Dobra. Shank to kapuje, co nie sobie dużo ćwiczył, samuraj czy jakiś tam komandos, ale no patrz na niego, on jechał na sterydach, no kurde. No dobra, to sobie weźmiemy te życie, jak już chyba wcześniej wspominałem. No, tak się bierze te rzeczy i naciskamy teraz. Uwaga, R B, zapamiętałem. I L, L, R B, ta? O tak, ten L T się skacze. No, żal.
Forget it! All they have is pocket change.
No właśnie chcę zrobić z wyskoków tych zabić. Uwaga na tego, no, no nie no. O dobrze! Teraz skoczyłem na tego, co chciałem, bo zwykle nie skaczę na tego, co chcę. Dobra, to był combo.
No, dobrze. I wow. Dobra, tego rozbijemy. Niestety chciałem tym filmem. Oraz może sobie go ich uwolnimy. No, dawaj go, jeny. No. Szybciej, dobra. Okej, i R B, wow, no już sześć z pięćdziesięciu, teraz będzie chyba siedem, tak? Szósta i siódemka, tak, oczywiście, i zwalać stąd, bo mamy misję do wykonania, eee. No. No. Kurna, no. No. Dobra, sobie normalnie wejdę, o, bo to nie jest aż taka super gra zacząć, bo jest bardziej taka... Taka przygodowa, co nie trzeba wszystko siakać. Siekać, o tak. Po angielsku siekać to jest slice, jakby. Ktoś chciał wiedzieć. Uuu, fuck! No, nie gadajcie, że w takim sposobem zginąłem, dobra, bez żadnych takich dziwnych rzeczy. Normalnie, jak ja mogłem przy takiej rzeczy zginąć? Weźcie. O, przynajmniej tutaj nie zginąłem. Wow. Tak. <laughs> Dobre. Uwaga, tak i... Oh my god. Kurwa, złego to jest. No, dobre. Uhu. Zrobię to, co zwykle robię na bossach. Uwaga, uwaga. Oho! Już mam czterysta osiemdziesiąt punktów. No nie, to są moje cenne punkty. Już mnie trochę wkurzy. O, Jesus! No. A za to już mieli swoją pałkę, he? Zrobię sobie finisherka. I do góry, he! Ja mam naszą pa pałeczkę, tak. Pałeczkę, uwaga i... Skok. Uwaga i... Skok. Tak się najfajniej skacze. Ui! Uff. I... Kurna, skontrował to. No nie no. Kurna, bez żadnych zabaw, bo chyba znowu zginę. Drugi raz z rzędu. Choć pewnie jeszcze przy bossie zginę. Kurczę, i teraz.
Lol. No dobra, od początku jeszcze raz, bo jednak widać, że życie mnie niczego nie nauczyło. Ale dobra, teraz już bez żadnych żartów. Tak.
Take 'em down, guys!
Eee, hey, calm down, bitches! Tak! Strongmanie! No kurna, no! A, dobrze. W zasadzie. Dobra, jemu broń chciałem. Okej. Oj, oj. Oni trochę stracili. No do, dobra, ty mi rzuć. Okej, ten już stracił. No, jakim sposobem? I? Dobrze! Uuu, kurde, nie no. Jakim? Jak? Jak? Hehe, no i co? No kurde, no nie no. I dobrze! Sorki, że teraz zrobiłem takim... Będę robił to z takim słońskim ruchem, ale nie chcę znowu zginąć. Wow. Zdobyłem więcej punktów niż wtedy, ale dobra, <laughs> spoko. <coughs> O jeny, zawsze muszę kaszleć w tych moich nagraniach. Nie wiem, co to jest za choroba.
You have it in you to be a leader, but remember, I won't always be there to help you.
Elena.
While you were getting drunk, <laughs> Magnus's thugs took her away. You can catch the ten o'clock bus out of town.
Not this time. I'll find her.
Nie jestem napity. Hmm. Dobra, i przepięknie, poczekajcie, trochę cisza. Do filmiku trochę podgłośniałem. Okej, spoko. Nie no, muszę mu, mu łopatę zabrać, bo on ma super tą łopatę. Dobrze. Yes, ej, ej, attitude adjustment! Oh my god, kurde, no nie! Tylko nie w takim momencie! Błagam was. Wstawaj, no. Dobrze. Tak. Fuck. Kurczę, no nie. Tam jest jego życie. No, dawaj go. No kurde, no jeszcze on nie zginął. No ekstra.
Kurde no! O jene, jene. Jeszcze raz. No dobra. Więc lecimy jeszcze raz, kolejny raz. Uwaga, i skoro tak późno nagrywam, to myślę, że dzisiaj... Wow. Teraz sobie możemy tak zrobić, że nie będę niczego powtarzał, co nie tylko... Może będę powtarzał, ale... Wow! Aha, spoko, mam jeszcze całe życie, to z łatwością rozwalę. Wtedy, gdy ma się mało życia, to w ogóle dziwne, że ja... Okej, i spróbuję mu zabrać... No kurde, no nie, no nie. Zabierz mu tą łopatę. No. Dobrze, he. I, I zobaczcie, jakiego mam fajnego finisherka. O, trzeba się napić? A, spokojnie, tak całe życie to sobie pewnie wrócę tutaj. Ulala. Ohoho, to nie był ten finisher. Ale... Kurna no. Ale też fajny był. Oho! Dobra, to było niezłe. Uuu, dobra, teraz trzeba tak się bawić sobie skoku na skoku. No. I mecz to. Jeden już nie żyje. Chyba już nie zrobiłem, ale... Wow! Co jest? No. Kurde, no, może wypadłem, co nie, nie zginąłem, żyję. Jeszcze mam ponad pięćdziesiąt procent życia, to co może osiemdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt, nie jest dziewięćdziesiąt pięć, ale... Wow! Kurde no! I... <laughs> O! Kurczę, no nie no! No. Dobrze! I teraz... <laughs> O kurczę! Nie! Dobrze! I dobrze! Tak! O, to jest właśnie taka najfajniejsza rzecz. Kurczę, no ale to było dosyć niezłe. No. No. Kurde, nie, dobra. Teraz wskakuję tutaj, o. Biorę to. No nie, no nie, ten finisher. Dobra, już po Tak! Już nie żyjesz, koksie. No, trochę się poprawiłem od ostatniego razu grając w Shanka dwójeczkę. No, może do tego już trochę pograłem sobie w Survival Mode.
Detonate the bombs!
A. Oh my god. No, no. Dobra, więc lecimy. Wow! <laughs> Dobra, już myślałem. O kurde no. Jak ja to zrobiłem? Ulala. To jest fajne, że gdy oni sami coś rzucają, to mogą rzucić od siebie, no i sami się rozwalają, więc nie jest takim, takie trochę ironiczne, ale też fajne. O Jesus, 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 Jesus. Uuu. Czekajcie, trzeba zuzować sobie. A tych to już sobie na lajki rozwalimy. O, tak. Oga, nie! Kurna, trochę życia mi zabrałeś, koleś. Trzeba tu ja wiem sobie. A nie, kurna, przecież to będzie taki ten, trzeba szybko biec. Mam nadzieję, że teraz trochę za cicho nie mówiłem, choć pewnie mówiłem za cicho, no ten słaby. No dobra, więc lecimy, co nie, jak to się mówi, lecimy, bo Shank nie chodzi, no na to. Jest, choć raz taki, to jest właśnie taki element zrecz-, zręcznościowy dobry zrobiłem. Chociaż raz. Wątpię. Przynajmniej będę miał całe życie. No, no właśnie, bo zaraz kapot będzie. Uwaga. Dobrze, tak. Jest!
Helena!
Shank?
Ona na, nas znała, ona nas znała, jesteśmy sławni! Woohoo! Oh fuck. Inferno. Więc poczekajcie, ściszę głos, bo chichota, a nie. Uwaga, teraz będę trochę cicho, bo te wow, to nieźle zaczęli się zbijają. Tak, nie! Razem. Wow! Ale lag był. Nie, no nie, <laughs> czemu? A mam nadzieję, że będzie jakiś grab teraz po tym tym, bo zwykle jest chyba. Pamiętam, że grab.
Kurna, to teraz to zobaczę. Nie, no nie! Nie no. Jest. Jest! Pierwszy grab. I chyba będzie tylko jeden zwykle jest, ale to już całkiem dobrze idzie. Mam nadzieję, że teraz go rozwalimy. Jakbyśmy rozwalili bossa za pierwszym razem, to by było coś. Ua. Ua. Ale to było super. Eee. Kurna no. Nie, błagam, tylko nie, nie do końca działu. Uwaga, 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 uwaga. Tak, tak, dobrze, dobrze, dobrze. Uwaga, uwaga. O fuck. No kurde no, tak blisko, ale tak daleko. Dzisiaj my, myślę, że do trz... Dobra, ten raz jeszcze spróbujemy zrobić i potem nie będzie cięcie i nie będzie mój prawidłowy kill, co nie poleciał. Choć może nie. O kurde, nie. Skacz! Właśnie takie rzeczy fajne. Dobrze, dobrze, wal, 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 wal. O, ale koleś zaczął się wziął tą apteczkę. Gdyby, żebym miał tą apteczkę, to bym z nim wygrał. Spokojnie, na sto procent. Teraz to dobrze apteczkę. Na razie nie będę brał, jak coś to po grabie wezmę. Uwaga, uwaga, uwaga! No, Jesus. No, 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 no. No, do, dobrze. I cios, cios! Cios! No nie no, czemu na tej stronie nie wskoczył? Dobrze. Kurczę, no nie, no please, no. Nie! Nie, nie, no, dobrze.
Haha, ale głupi. Nie. Dobra. Sam się na to skazałeś. Uwaga, mam nadzieję, że teraz nie rozwalimy, bo teraz to się wydaje dosyć proste, jak to takie filmiki. Tak, skacz tam. Albo nie. Dobra, dobra, jedź, szybko, szybko! Tak, to jest twoja chwila, Shank. To jest twoja chwila, Shank! Shank, Shank, Shank! Tak!
Hey, Shank! Hop in. I know where they're taking them.
Ha? A, tak. Uuu, całkiem szybko to przeszliśmy. dziesięć minut i czterdzieści pięć sekund, no całkiem nieźle. Ojej. No dobra. No to co, widzimy się już jutro? W, tak, w kolejnym odcinku Shank dwa. No to co, cześć!